Hejka, mam na imię Klaudia, mam dwadzieścia cztery lata. Na co dzień pracuję jako motornicza. E, prywatnie jestem mamą i żoną, e, a w wolnym czasie zajmuję się e, trochę moimi mediami społecznościowymi, e, troszkę też pomagam kobietom, no i walczę z hejtem i cyberprzemocą w sieci. Interesuję się też modą, doradzam też modowo kobietom właśnie, że też się można fajnie ubrać, mając tam większy rozmiar czy coś. Em, jeszcze interesuję się makijażem. Yy, Sama też mam kurs makijażu i staram się ten makijaż też dodawać, na przykład jak realizuję jakąś sesję zdjęciową, żeby ta usługa była łączona. Interesuję się też tą fotografią, bo wykonuję sesje zdjęciowe, robię zdjęcia, cały czas tam chcę rozwijać się w tym kierunku. I jeszcze też amatorsko aktoruję sobie. <laughs> Można mnie zobaczyć w telewizji. Byłam już chyba na każdej stacji, jaka jest dostępna, ale nieważne. <laughs> Myślę, że będę coś tam robić dalej w tym kierunku, bo jednak to, to mnie pasjonuje i chciałam nawet kiedyś iść do szkoły aktorskiej, ale moje plany się trochę pozmieniały. Ale cały czas tam gdzieś jednak wracam do tego i staram się rozwijać tą swoją dodatkową pasję. Co jeszcze mogę powiedzieć? Prowadzę też profil na Facebooku, właśnie z takim wspieraniem kobiet plus size, czy z niepełnosprawnościami, czy z anoreksją. Ogólnie taka grupa wsparcia dla kobiet. Nie ma tam wytycznych, że musisz być taka i taka, żeby dołączyć, bo każda z nas jest wyjątkowa. I pamiętajcie o tym.
Poszłam za mężem na początku. Nie spodziewałam się, że aż tak mi się to spodoba, bo to jest naprawdę fajna praca. I jedyna taka stabilna firma, jaką mam z mojej całej historii zawodowej. Także bardzo sobie chwalę ten wybór i dziękuję, że los tak chciał i jestem tu, gdzie jestem.
Sukces jest dla mnie osiągnięciem celu, który sama sobie wyznaczę. I chyba tyle. <laughs> Nie mam takiego przepisu. Staram się porządkować swoje sprawy w notesie. Mam taki specjalny planer na każdy rok, kupuję sobie inny. I tam sobie w międzyczasie tam wpisuję, co kiedy mam zrobić. Ale to też nie jest tak, że zawsze to wszystko się udaje zrealizować. No ale staram się jak mogę, żeby tam chociaż trochę mieć to zaplanowane, ale w większości to jest spontan w moim życiu i nieraz jakieś decyzje podejmuję z dnia na dzień. Także no tak to wygląda.
Na pewno wyciągam wnioski z tej mojej poprzedniej porażki, no i staram się działać tak, żeby nie popełniać tych moich błędów, które popełniłam. A mimo wszystko też się nie poddaję, jak popełnię te błędy i coś mi się nie uda, bo czasem nie przychodzi wszystko łatwo i trzeba trochę na ten sukces zapracować. A więc tak, na pewno po części moja rodzinka mnie napędza, motywuje do działania. Też motywuje mnie taki pozytywny odbiór ludzi <laughs> oraz no te właśnie korzyści, które przynoszą mi te osiągnięcia moich celów. To, to też mnie motywuje. Na pewno chciałabym dalej się tam realizować, spełniać swoje marzenia, gdzieś tam doskonalić się, myślę nad jakimiś kursami. Chciałabym też motywować te kobiety dalej i, i na większą skalę, żeby one walczyły o siebie, żeby realizowały swoje marzenia. No i nie poddawały się, bo tak naprawdę ogranicza nas tylko własna wyobraźnia i trzeba robić dalej to, co się tam chce i to, co serce podpowiada. I co jeszcze planuję? Powiem Wam tak, pierwszy raz chcę iść w pokazie mody plus size. Yy, tylko oni mają takie terminy zawsze tych pokazów, że nigdy mi się jeszcze nie udało tam iść, ale mam nadzieję, że w tym roku yy, to będzie mój rok i mi się uda. <laughs> Żeby właśnie nie poddawać się, jak tam się nam nie uda coś, bo no te cele nie zawsze przychodzą od razu i trzeba jednak walczyć o to do końca, nie poddawać się. No i co najważniejsze, nie dać się komuś ograniczać, bo to też jest niefajne, jak ktoś próbuje nas ograniczać, więc trzeba to olać i iść przed siebie dalej z podniesioną głową, szpileczka i, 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 i cycki do przodu i idzie. Tak więc już koniec tych pytań. Dziękuję Wam za oglądanie i że mogłam Wam w ogóle opowiedzieć o tych moich pasjach i tak dalej. Fajnie, że wysłuchaliście mnie i będzie mi miło, jak wyciągniecie z tego swoje wnioski, zainspiruje to Was do Waszych działań i będziecie same realizować swoje tam pasje, dążyć do swoich celów i osiągać sukcesy. Więc dzięki za oglądanie, na razie.